Wiersz bez tytułu. Myślę, że jego treść jest dość oczywista, dlatego nie nadałem mu imienia. Każdy na swój sposób może sam zinterpretować jego treść i pobawić się w ubieranie w słowa, nazywanie. Nie trzeba znać abecadła języka, by ją poznać. Wie o tym nawet dziecko analfabeta. Nie przeczytało żadnej książki, a się uśmiecha. Jak to się dzieje? Nie ma kredytu i posiadłości, nie ma dowodu bez tożsamości, zegarka na dłoni, wszędzie się bawi i nigdzie nie goni. Czy to z powodu braku miłości? No myślę, że tytuł tutaj sam nasuwa się na język, ale zostawiam Wam wolną rękę. Zachęcam do komentowania treści pod filmem i do usłyszenia. Zapraszam na mój kanał Nina, Tego w szkole Ci nie powiedzą, w szczególności na playlistę wiersze autorskie. Pozdrawiam serdecznie, Maciej Balcewicz.